Patriotyzm z mlekiem wyssany Matki Polski. Dziś, 11 listopada, naród do sztandarów się zerwał, jak onegdaj ze smyczy i kagańców zaborców przebrzydłych. Swawola, brak roztropności i zdrajcy do rozbiorów doprowadzili. Kilka pokoleń pręgierz niewoli czuło i odór zgnilizny mord zaborczych. W polskich rodzinach krew się burzyła, gniew i złość. Nasz ród pod butem germanizowany i rusyfikowany był. Brzuchaci szubrawcy w łapach dzierżyli matczyny kraj. Zrzucić kajdany pokoleń marzenia i powstań zgiełk, cios. Dziś już wiemy, że wróg ciągle między nami przebywa. Mizdrzy się i obrońcę uciśnionych mas, łypie okiem. Planu już nie dowiedzie, choć srebrniki grzechoczą. Obcy gotów rzucić łapówkę podwójną, by haracz wziąć. Już dobrze wiemy, że na siebie musimy liczyć w stal odziani. Na piersi prawdy znak, książeczka od komunii oznaczona, to tradycji kształt. Naszych umysłów twór to Jezus Chrystus. On z proboszczami wyznacza święty cel – niepodległość. Przed nami w obliczu kolejnych zdrad wyczulić zmysły. Wrogów judaszowych pod publiczny pręgierz wystawić, by posmakowali upokorzenia i odpokutowali należną im dań. Chichotem historii ma być zło, złem przeciwstawiaj. Tak czynię. Niepodległość ojczyzny dobrem najwyższym spisał z własnych myśli Zosi Ryszard Bogatyni 11 listopada 2021 roku. Mój naród 11 listopada. Mój naród heroiczny, już drzewce naostrzone, ostre. Sługusom obcych nacji wciśniemy, Polska, za nią gotowi jesteśmy umrzeć. Z góry powiewa biało-czerwony sztandar, zatniemy go w szczurzym pysku. Podżegaczom damy postrach, nasza Polska zwycięży. Od kołyski małej na mleko, wiara niezłomna i chrzest Jezusowy. Zdradzasz, wiarołomny, dostaniesz bat. Nasza Polska w czystości i krwi szlachetnej. Umiłowany, ojczyźniany kraj, Matka Polska. Pieśń patriotyczna niesie ton wysoki, z drzewcami hufcu marsz. Czas próby nastąpił. Do zrywu czas przystąpić. Orzeł biały da znak. Spisał z nutki chopinowskie Ryszard Bogatyni 5 listopada 2021 roku.